Jeśli chodzi o ciąg dalszy eksploatacji takiego państwa, no to mamy już si- resorty siłowe, sprawiedliwość, mamy edukację, trzeba teraz sięgnąć po majątek. Sięgamy więc po spółki Skarbu Państwa, sięgamy po złoża, sięgamy po strategiczne miejsca na mapie, takie jak choćby własność torów, własność dróg, prywatne autostrady, proszę Państwa, i parę innych rzeczy. Sięgamy też po działki, po miejsca, które przylegają do głównych przejść granicznych, do portów, do wszystkich tych elementów, tak aby mieć w tym momencie pełną możliwość kontroli tego, czy na przykład taki port może się rozwijać, może się rozrastać, czy możemy wytyczyć drogę przez jakiś obszar, albo czy ta droga jest niemożliwa do wytyczenia. To są wszystko rzeczy, które oczywiście można robić na kilka różnych poziomów, na kilka różnych sposobów. Od tych najprostszych, po prostu wkładając tam swoich ludzi, przez te bardziej subtelne, kontrolując na przykład rating, czyli ocenę rynkową jakichś przedsiębiorstw, zmuszając państwo do tego, żeby na przykład przez brak dostępności kredytu międzynarodowego, żeby to państwo musiało zawierać umowy niekorzystne dla siebie z prywatnymi firmami albo z wielkimi koncernami na wykonanie pewnych działań, na pewną infrastrukturę i tak dalej. Tu możliwości mamy absolutnie całą kolosalną masę. No i oczywiście tym elementem ostatnim jest to, że nie wolno zapomnieć, że działamy na wielu różnych poziomach, bo działamy nie tylko na poziomie państwa, na poziomie tych największych inwestycji, największych elementów własności państwowej, ale możemy działać też na poziomie gmin, powiatów, pojedynczych miejscowości, czy choćby jeśli zostaną pod potrzeby takiego ruchu stworzone choćby strefy ekonomiczne, te specjalne strefy ekonomiczne, które znamy z Polski, wystarczy działać na obszarze jednej strefy, dwóch, trzech, czterech gmin, które ją, które ją otaczają, żeby tam oddziaływać bardzo mocno na to, czy państwo jest samodzielne, czy może samo o sobie decydować, czy jest już przejęte i przeciągnięte przez jego przeciwników.